Leading Light wszedł. I jeszcze Katral. I jest cała szesnastka. I ruszyły. Niezły start. Tam poprowadziła Noguera. Noguera blisko niej galopuje. Już do przodu przeszedł Do It Again. I on obejmuje prowadzenie. Tam blisko niego młody Corleone. Do It Again, młody Corleone. Dalej blisko jest Karoll na trzeciej pozycji. Noguera, tam jest w czołówce Indorica, a z tyłu galopują Vicello oraz Graus. Zbliżają się do połowy zakrętu. Do It Again. Młody Corleone, tam jest także w czołówce Lascadell. On przeszedł do przodu i galopuje tam po zewnętrznej na drugiej, trzeciej pozycji, ale na prostą wyprowadzi Do It Again. Do It Again ładnie złapał zakręt. Polem Lascadell, tam jest także młody Corleone. Jest także finiszujący Karoll. Do It Again ma pewną przewagę, tam Karoll na drugiej pozycji, Lascadell polem i ładnie tam przepycha się przy kanacie Nebel. Do It Again, Do It Again z Nebelem, Do It Again, Nebel i polem jeszcze Karoll. Do It Again, Nebel. Nebel atakuje Do It Again i obejmuje prowadzenie. Do It Again jeszcze próbuje walczyć, ale chyba nie da rady. Nebel, Do It Again na trzeciej pozycji jest Karoll, na czwartej Lascadell, pozostałe konie.